Witam się z Wami, moi drodzy, w kolejnym odczycie na moim kanale. Jeżeli jeszcze nie widzieliście odczytu, który już się pojawił pod, pod nazwą, czy on, ona jest obecnie szczęśliwa w relacji tu i teraz, innej relacji. Jeżeli ten temat Was interesuje, odnoszę Was, dzisiaj pojawiło się takie czytanie również na moim kanale. A teraz w tym momencie zapraszam Was na odczyt, jak już widzicie po, tyta- po tytule, czytanie tarot, analiza relacji między Wami. Od razu mówię, iż ta analiza relacji między Wami jest u mnie rozszerzona, teraz w rozszerzonej wersji. Zrobiłam taki odczyt, wcześniej go nie było, był tylko taki podstawowy, teraz jest w rozszerzonej wersji. dwadzieścia jest pytań. W tych dwudziestu pytaniach są Wasze dwa własne w gratis do tarota. Jeżeli takim czytaniem prywatnym będziecie zainteresowani, ja serdecznie Was do tego odczytu zapraszam. Kontakt się pojawi tutaj zaraz gdzieś, jak zawsze zresztą, lub pod moim czytaniem. Kochani, ta promocja na ten odczyt trwa do końca tego tygodnia. Także jeżeli jesteście zainteresowani, serdecznie zapraszam i zaczynamy. Przypominam, czytanie z czytaniem ogólnym, nie z każdym musi rezonować tu i teraz. Ja mam dwie karty dziś dla Was do wyboru. To jest karta numer jeden. Jeżeli ta karta Ciebie graficznie do siebie przyciąga, wybierz sobie tą kartę jako przewodnika dzisiejszego czytania. Wizualizuj osobę z Twojego serca, z Twojej myśli, z Twojego życia. To jest karta numer jeden. To jest karta numer dwa. Tak samo. Jeżeli to ta karta graficznie Ciebie przyciąga, wybierz sobie kartę numer dwa jako przewodnika dzisiejszego czytania. Ja na te karty będę robiła Wam odczyt tarota. Zobaczymy, co w kartach przy Was wyjdzie. Pamiętajcie, wizualizujcie, myślcie, wyobrażajcie sobie osobę z Waszego serca, myśli z Waszego życia. A ja teraz zaczynam. Serdecznie zapraszam. Zaczynamy od karty numer. Zaczynamy od karty numer jeden. Ja jeszcze wrócę do tego czytania, bo y, ten odczyt bodajże, jeżeli wybierzecie sobie ten odczyt, bo jeszcze chciałabym Wam tutaj powiedzieć, y, to pytanie wyjdzie Wam po tej promocji za pięć złotych do tarota. Także u mnie jeszcze chyba takiej promocji to nie było. No może kiedyś tam była, może z rok temu, ale jeżeli jesteście zainteresowani, tu będzie wersja skrócona. Ja chcę tylko zrobić dla Was to czytanie, żebyście Wy mieli pogląd, jak moje karty z Wami rezonują, kochani. I zaczynamy. Mamy kartę numer jeden. Karta numer jeden przede mną, przed Wami. Karta, którą sobie tutaj wybraliście. I ja sprawdzam w kartach, tylko poczekajcie, wezmę talię. Weźmiemy może tą i sprawdzamy, jaka jest osoba, o której myślisz. Zaczniemy od tego pytania. Jaka jest osoba, o której myślisz?
Krótko, zwięźle i na temat. Jaka jest osoba, o której myślisz? I sprawdzamy. Osoba ta jest bardzo osobą yy, spokojnie, realnie podchodzącą do różnych tematów. Osobą rodzinną, bardziej domatorem niż takim imprezowiczem, ale kochani, ta osoba czuje się cały czas, jakby była nie w tym miejscu, nie w tym czasie, jakby ciągle szukała swojej drogi, swojego miejsca na ziemi. Jest to osoba, na której można polegać, ale ciężko zdobyć jej zaufanie. Ciężko być przyjacielem tej osoby ze względu na to, że ona ma bardzo mały krąg zaufanych osób. Bardzo niewielu osobom ufa, a wręcz w nowej relacji to zaufanie u niej jest bardzo ograniczone. Tak? Tak mi wychodzi. Jest to osoba, nie ukrywam, ciężka do relacji. W relacji trzeba wykazać się dużą cierpliwością w stosunku do tego mężczyzny lub tej kobiety. Gdyż widzę tutaj, iż ta osoba jest taka mm, nie okazująca zbytnio, znaczy może, wiecie, może być wybuchową osobą, ale to jest odreagowywanie tych wszystkich emocji, dusi, dusi, dusi w sobie i później bum, tak, eksplozja. Także tak mi to wychodzi. Sprawdzam, jak patrzy na uczucia. Jak patrzy na uczucia. Jak patrzy na uczucia. Wiecie, dla części z Was to udaje, ja bym powiedziała, że udaje, że jest to jej obojętne. Czy ją ktoś kocha, czy ją ktoś rozumie, wiecie, czy jest tak, czy siak. Czy... Udaje, że jest jej to obojętne, ale to jest nieprawda. Z tego względu, dla mnie to tak wychodzi w tych kartach, jakby ona pokazywała, że u tego kwiatu to pół światu, po co się przejmować i tak dalej. Ale to jest nieprawda. Ta osoba szuka miłości, e, chciałaby miłości, a bardziej bym powiedziała, że szuka i chciałaby czułości, wiecie, zrozumienia. E, przez to jest taką osobą, to co w kartach wcześniej wyszło, z jednej strony trochę zamkniętą, z drugiej strony taką niedowartościowaną, osobą, która wciąż poszukuje, która nie może się odnaleźć, chaotyczną, niepoukładaną. Wiecie, tu jest dla tej osoby potrzebny jest mężczyzna albo kobieta, który daje jej poczucie takiego zrozumienia, nieoceniania z góry, pochopnego nie wydawania jakby tutaj osądu w jej stronę. Wtedy będzie wszystko ok, wtedy można tą osobę naprawdę zdobyć i być z nią w, w relacji, ale trzeba się <laughs> naprawdę tutaj uzbroić w dużą cierpliwość. Tak mi to wychodzi. Dalej, kochani, sprawdzimy. Sprawdzimy, co czuję do ciebie. Ogólnie przypominam, pytanie jest dwadzieścia. Sprawdzimy, co czuję do ciebie.
Powiem Wam tak, dla części z Was wychodzi mi tu relacja yy, nie tyle nawet romansowa, co relacja na tą chwilę taka niezobowiązująca uczuciowo, ale ta osoba coraz bardziej, albo już, a może tego nie mówić, yy, czuje, że Wy jesteście tą osobą, której ona potrzebuje, by być osobą szczęśliwą i spełnioną. Dla mnie stricte karty miłości nie widzę tu i teraz, ale rozwój miłości, rozwój uczucia, zaangażowania, ta osoba wchodzi, jakby może nie wchodzi, ale jakby to ująć Wam, zagłębia się, tonie w Waszej relacji. Wiecie co? Im dalej idzie w Waszą relację, tym bym powiedziała w pozytywnym znaczeniu grzę, grząźnie, grzęźnie, wiecie o co chodzi, yy, w tej relacji się zatapia. Tak mi, kochani, tutaj wychodzi. Ja też zobaczę, czy jest Twoją bratnią duszą lub czy relacja jest karmiczna. W czytaniu prywatnym macie, że jeżeli jest karma, to jaka karma Was łączy z poprzednich wcieleń, to wtedy roz- robię Wam rozkład pod Was. A teraz sprawdzamy tylko, czy ta osoba jest w bratniej duszy, czy w karmie przy Was. W karcie karmicznej, kochani. Ta relacja jest karmiczna, niespełniona z poprzedniego wcielenia, uczucie z poprzedniego wcielenia przeszło na to wcielenie, na to życie między wami, przez co często może być tak, że wy jesteście w relacji, ta osoba jest w relacji lub tylko jedno z was jest w relacji lub oboje nie jesteście w relacji, ale nachodzą inne przeszkody, które nie pozwalają wam być razem, gdyż trzeba te uczucia przepracować. Ale no nie wiemy w tym momencie, jakie to są uczucia i jakie przeszkody, dlatego wychodzi w kartach, że to jest relacja karmiczna, tak? I oczywiście piszcie w komentarzach, jak to z Wami rezonuje, jak te karty oddziałują na Was. I mówię, jeżeli chcecie, to czytanie prywatne, do końca tygodnia jest promocja na nie dwadzieścia pytań. Pytanie wtedy wychodzi po pięć złotych. W tym są dwa Wasze pytania prywatne do końca tygodnia. Dobra, teraz przechodzę do karty numer dwa i zobaczymy, co przy karcie numer dwa też Wam tutaj się pokaże. Dla karty numer jeden, tak jak dla karty numer jeden, kochani, sprawdzamy, jaki on, ona jest, jaka jest osoba z Twojej myśli. Bardzo przywiązana do miejsca, w którym jest obecnie. Nawet bym powiedziała do ludzi, nawet uzależniona od miejsca i ludzi, w którym, do miejsca, w którym jest i ludzi, które, którzy ją otaczają, tą osobę. Jaka ta osoba jest? To jest bardzo osoba, ma taki marzyciel, wiecie, osoba, która bardzo mocno błądzi w marzeniach, ma taką y, Możliwość wizualizacji tych marzeń. Osoba bardzo tajemnicza, osoba bardzo pociągająca, przyciągająca magnetycznie Was. Osoba o takiej energii, której wcześniej nie spotkaliście. I tak mi tu w kartach wychodzi. Ciężko się uwolnić, jak raz stanie Wam ta osoba na drodze. Ciężko się uwolnić od myśli o tej osobie, od chęci bycia przy tej osobie, poczucia jej energii przy sobie. Tak mi, kochani, wychodzi. Wychodzi mi jednak też, iż ta osoba może być trochę, może taką osobą o dwóch twarzach. Pokazuje Wam tylko tą stronę swojej natury, swojej osobowości, którą jej wygodnie, którą chce Wam pokazać. Swoje takie, wiecie, skryte uczucia, pragnienia, oczekiwania zostawia dla siebie yy, i nie chce się za bardzo nimi dzielić. Dla części z Was, tak jak ja nieraz mówię, unika tych niewygodnych tematów, yy, ucieka przed tymi tematami, <clears throat> nie chce wyjawiać swoich uczuć, stara się, tak wiecie, ostrożnie w relacji stąpać. Tak mi wychodzi. Teraz patrzymy, kochani, jak patrzy ta osoba na uczucia. Jak ona, przez jaki pryzmat patrzy na uczucia. Sprawdzamy. Wierzy w miłość. Ona może mówić, że wiecie, że to są jakieś bzdety i tak dalej, ale ta osoba bardzo wierzy w miłość. Bardzo na miłość liczy, mimo że zraniona została nieraz i nieraz podkopane fundamenty wiary w uczucia przy niej zostały. Czyli ktoś ją zranił, widzę zdradę, widzę brak szacunku w relacji, w której ta osoba jest lub była kiedyś. Ktoś się nią posługuje, manipuluje, szantażuje, nie pozwala odejść i żyć swoim życiem, nie pozwala się rozwijać. Tak mi w kartach wychodzi ta osoba, mimo tego, że poraniona, nawet z dzieciństwa bym powiedziała, bo to sięga jeszcze, jeszcze dalej, to powiem Wam, że wierzy, mimo, te fundam- mimo iż te fundamenty tego uczucia zostały, ta wiara w te fundamenty została podkopana, czy w relację małżeńską, czy partnerską, to mi tu wychodzi, iż ta osoba wierzy i chciałaby jeszcze znaleźć szczęście. Patrzymy, co ta osoba czuje do Ciebie w takim razie. Co on, ona czuje do Ciebie. Sprawdzamy, co on, ona czuje do Ciebie. Wiecie, ja powiem jasno i wyraźnie. Yy, ona Was tutaj kocha, ale jest jakieś zamknięcie. Ona jest jakby w potrzasku, jakby w pułapce, jakby mm, ma nadzieję, że uda Wam się być razem, ale powiem Wam, że Ona jest jakby ktoś ją trzymał w miejscu tu i teraz, lub wy tak jesteście, bo powiem Wam, że karty mogą działać również w Waszą stronę i możecie, Wasza sytuacja może być bardzo podobna. Ta osoba ma serce za kratami, tak bym powiedziała, dla części z Was. Ma to wielorakie znaczenie, od dosłownego znaczenia w kartach po takie um, uwięzione serce, wiecie? Wiecie, co mam na myśli? Że chciałbym, chciałabym się otworzyć, tą miłość dać, uczucie, zaryzykować, dać szansę dla związku, dla relacji, jednak ten lęk przed tym uczuciem, przed tym zranieniem, przed tą porażką i że się nie uda i że to nie ma sensu, powiem Wam, jest dużo silniejszy. Poza tym to serce za kratami oznacza również, że ta osoba może być w jakiejś relacji y, uwiązana, uwikłana, może mieszkać y, gdzieś od Was daleko lub być w takiej sytuacji życiowej, że ta sytuacja przekreśla na ten moment jakikolwiek wybór z jej strony, z jego strony, tej osoby, tak? No i co? Sprawdzamy, czy jest Waszą bratnią duszą lub relacja jest karmiczna. Przypominam, że w czytaniu prywatnym, jeżeli jest Twoją bratnią duszą lub karmą, to jeżeli karma wychodzi, to sprawdzam Wam, jaka to jest karma, jaka karma Was łączy z poprzednich wcieleń i sprawdzamy. I wiecie co? Tu dla, te, dla, dla Was przy tej karcie również wychodzi mi karma, kochani. Również wychodzi mi karma i to karma taka, wiecie co, bardziej emocjonalna, energetyczna, bo czasami w, kar- w kartach wychodzi karma bardziej fizyczna, czyli to przyciąganie fizyczności, chemia, namiętność, tak? Tu jest jedno, ale, ale bardziej te, ta emocjonalna siła, czyli nawet jak nie macie kontaktu na ten moment, to wy ciągle czujecie tą osobę przy sobie, ciągle czujecie jej obecność, jej myśli. Wiecie, ta osoba nie znika w ogóle z waszego takiego życia duchowego, emocjonalnego w myślach waszych. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co chodzi. Tak mi to w kartach wychodzi, kochani. Oczywiście masło maślane, będę Was zamęczać, ale wiecie, że to pozwala rozwijać się mojemu kanałowi. Jeżeli macie ochotę, subskrybujcie, zostawcie ślad po sobie w komentarzu, jak te karty Wy odczuwacie poprzez moje czytania, czy z Wami rezonują. Zostawcie łapkę w górę. Ja się z Wami żegnam. Widzimy, słyszymy się w kolejnym odczycie na moim kanale. Jeszcze nie wiem, co to będzie za odczyt, ale jeżeli macie jakieś e, propozycje, piszcie w komentarzach. Biorę wszystkie komentarze pod uwagę. Nawet jak e, powiedzmy zostawiam Wam to serduszeczko z opóźnieniem, to Was najmocniej przepraszam. Staram się to na bieżąco robić. Nie każdemu jestem w stanie czasowo odpisać, za to też Was najmocniej przepraszam, ale mam nadzieję, że rozumiecie. Serduszko jest dla mnie oznaką, że jestem wdzięczna, że życzę Wam wszystkiego co najlepsze ze swojej strony. I kochani, tyle ode mnie na ten moment. Słyszymy się w kolejnym czytaniu. Trzymajcie się ciepło. Cześć.